Zgodnie z hasłem, a raczej treścią, jaką podano na 12. Pielgrzymkę mężczyzn do Sanktuarium Męczenników w Międzyrzeczu, to istotnym przesłaniem to jest świadectwo wiary. Ale nie takiej wiary, że się wierzy w Boga, tylko wiary, która jest w głębi serca, nie teoretycznej, ale wynikającej z realizacji Bożych przykazań i miłości do Boga i do ludzi. I takiej wiary właśnie w ramach pielgrzymki się uczymy. Zarówno my duchowni, jak i świeccy, bo wszyscy wzrastamy we wierze. Nikt nie ma wiary już, jak to się mówi, gotowej na całe życie, tylko ciągle trzeba w tej wierze wzrastać. A ponieważ jest bardzo duży atak na życie duchowe i na wiarę świętą, to tak jak mówił nam dzisiaj prelegent, gdy słuchaliśmy go, to właśnie bardzo potrzeba takiego świadectwa w rodzinie, w życiu Kościoła i w ojczyźnie naszej, a także przez Polaków w całym świecie.